Bardzo wielu kobiet dotyka problem samotności w ich macierzyństwie, ponieważ nie żyjemy w takich tradycyjnych kulturach, gdzie matki były otaczane innymi kobietami, które też miały dzieci dużo, które też karmiły długo piersią swoje dzieci, gdzie dla babć to było też normalne, że, że się rodzi dużo dzieci, karmi je piersią, wspiera je w życiu. Jesteśmy tak wyjęci z takiego dobrego wsparcia tradycyjnego, wioskowego.
Mhm. Co się stało, że się tą e, wspólnotowość zatraciło?
Rodziny są takie właśnie nuklearne, czyli dużo jest tych takich nawet bliskich emigracji, tak? Czyli z miasta do miasta. Starsze pokolenie też duż, długo pracuje zawodowo. No sama odległość, prawda? Jeśli jedna rodzina pochodzenia jest w Szczecinie, a, a rodzina, która właśnie aktualnie ma dzieci i potrzebuje tego wsparcia, jest w Lublinie, no to już sama odległość utrudnia kontynuację tego, tego wspierania, nawet jeśli tamci dziadkowie nowonarodzonych dzieci by chcieli wesprzeć, to myślę, że może to nie być dla nich łatwe.
Mhm.
Ale jeśli mieszkają blisko siebie, czasami praca zawodowa też utrudnia, bo często to pokolenie pracuje zawodowo dziadków, czyli jest tak naprawdę poświęca się dla, dla swojej aktualnej pracy zawodowej, może nie mieć sił już.
Mm. Jak można wspierać te młode matki w tej samotności, jaką doświadczają?
Myślę, że to się <clears throat> trochę dzieje, to wspieranie tej samotności, więc matki same nawet organizują różne, różne spotkania dla kobiet, grupy wsparcia. Tutaj mam na myśli też jedną z lubelskich grup, które organizują właśnie różne zajęcia dla matek. Czasami przy kościołach coś takiego jest organizowane.
Czy, czy teraz jak na przykład mhm.
Centrum Guadalupe tutaj mi umożliwiło i organizuje takie wspólne spotkanie dla matek. Można być z dziećmi, można być bez. Wspólnie pośpiewamy, porozmawiamy.
Kiedy się takie spotka?
dwudziestego dziewiątego.